Witam w kolejnym crash teście. Jakiś czas temu rozwalaliśmy sobie niezniszczalny strój z Chin. No i niezniszczalny się nie okazał, ale niezniszczalne rzeczy możemy kupić również w Polsce i chociażby na Allegro czy innych serwisach aukcyjnych. Przynajmniej nazywają się niezniszczalne. Udało mi się zakupić chociażby Kong Extreme Ball czarna niezniszczalna piłka, prawdopodobnie dla psa lub innych zwierzaków. Jest całkiem twarda. Udało mi się jeszcze kupić skarbonkę platerową, cynową, niezniszczalną świnkę. Jak na świnkę skarbonkę naprawdę jest wytrzymała i zobaczymy, czy będzie niezniszczalna, tak jak według aukcji. Mam tutaj jeszcze Sirius niezniszczalne spodnie robocze do pasa. Zobaczymy, jak się sprawdzą. No i mam tutaj jeszcze coś z Chin, czyli Fireproof Money Document File Bag, Pouch Bag Cards, czyli po prostu worek, który jest odporny na ogień i praktycznie również niezniszczalny. Sprawdzimy sobie, jak sobie poradzą, a jeśli wy znacie jakieś ciekawe przedmioty, aukcje, coś widzieliście, jakieś przedmioty niezniszczalne do kupienia i uważacie, że są warte sprawdzenia, dajcie znać w komentarzach. No i zostawcie łapeczkę i subika. My tym razem przejdziemy sobie do rzeczy niezniszczalnych, a swoją drogą, skoro jesteśmy w temacie rzeczy super wytrzymałych, to w ofercie abonamentowej Plush możecie teraz dostać coś, co idealnie pasuje do tematu tego odcinka. Do abonamentu, który daje Wam dużo gigabajtów internetu w dobrej cenie, możecie dobrać jeszcze LG K50S. Smartfon jest dostępny na wyłączność w Plushu i w Plusie. Cechą LG K50S jest jego niezwykle wytrzymała konstrukcja. Testy telefonu zostały przeprowadzone zgodnie z normami dla sprzętu wojskowego. Pomyślnie przeszedłem testy wytrzymałościowe na wysoką i niską temperaturę, wilgotność, szok termiczny, wibracje czy uderzenia. Więc z pewnością jest to telefon dla każdego. O, przepraszam. Oczywiście nic się nie stało. Podsumowując, taki abonament w połączeniu z tym telefonem to naprawdę dobry deal. A jeśli mam Waszą uwagę, to poczekajcie do końca odcinka, bo mam tam dla Was super niespodziankę i właśnie ten telefon do wygrania. A już teraz przejdźmy do naszych testów. Na początku zróbmy sobie jakiś bardziej klasyczny test. Normalnie skarbonkę chociażby rozwala się młotkiem, po to, żeby pękła i po to, żeby móc uwolnić wszystkie groszaki. Z tą ocynkowaną powinno być znacznie trudniej. I rzeczywiście jest! Nie da się jej w ten sposób rozwalić. Po prostu mimo mocnych uderzeń lekko się odgięła. I lekko odgina się, kiedy próbujemy ją nadgiąć. Bylibyśmy się w stanie do niej włamać jakimś łomem. No chyba że rozwalimy pokrywkę, to już gorzej. Kiedy odpowiednio długo i rytmicznie uderzamy w bok świnki, zaczyna się ona rozlatywać. Na niezniszczalną mi nie wygląda. Ale i tak radzi sobie całkiem nieźle, jeszcze się nie rozwaliła. Mamy tu jeszcze niezniszczalną piłkę dla psa. Ja się tam gdzieś <laughs> Nasza świnka już chciała uciec. To śmieszne, gumowa piłka dla psa jest znacznie bardziej wytrzymała niż ta skarbonka, która jest wykonana z metalu. Mamy jeszcze naszą ognioodporną torbę. No, co prawda jest ognioodporna, ale na młotek, skoro kosztuje 5 dych, też powinna być odporna. I rzeczywiście nawet jest. Po mocniejszych uderzeniach młotkiem nie stało się dosłownie nic, mamy lekkie dziurki. No i mamy jeszcze spodenki budowlane. One akurat zdecydowanie powinny być najbardziej odporne na młotek, bo to w końcu zdarza się na budowie. No i jak można było się tego spodziewać, praktycznie nic. Naszą skarbonkę prawie zmiotło już z planszy i ledwo wytrzymuje, ale z nożem powinna sobie poradzić. W końcu to metal. Nawet ją zlepiliśmy z powrotem, ale jakbyśmy chcieli, pewnie byłbym w stanie jeszcze ją rozerwać. Damy jej jeszcze szansę, zobaczymy, jak zachowa się, gdy do środka włożymy petardę. To może być ciekawe. Na uderzenia kłute jest zdecydowanie odporna. Co innego pewnie piłka dla psa wykonana z gumy. Co śmieszne, guma jest naprawdę wytrzymała i nie da się w nią wbić. Jednocześnie nie chcę sobie uszkodzić rąk. Guma jest po prostu naprawdę twarda i nie da się tego rozwalić. Na ten moment to chyba najwytrzymalszy z tych wszystkich przedmiotów. Ledwo zostają na niej ślady. Mamy jeszcze rzeczy materiałowe, czyli chociażby naszą torbę. Akurat jej wytrzymałość na nóż może być ciekawa. I akurat tutaj już tak dobrze to nie wygląda. Właściwie to jestem w stanie rozerwać ją nożem. Bez większych problemów. Niezniszczalną bym jej nie nazwał. Zdecydowanie. Może jeszcze się wykażę w odporności na ogień, ale to za chwilę. Mamy jeszcze nasze spodenki. Czasami nożyków chociażby tapicerskich używa się na budowie, co jak weźmiemy nieco większy. Nasze niezniszczalne materiałowe spodnie również nie są niezniszczalne. Czuję się lekko oszukany. No i powoli czas sobie przejść do wyższej temperatury. Może jeszcze nie palnikiem, bo to pewnie zniszczy połowę tych sprzętów doszczętnie. Zaczniemy sobie od czegoś słabszego z poprzedniego odcinka, czyli lasera. Akurat on podpala, ale punktowo. Jestem ciekaw, czy chociaż pod tym podda się guma tej piłki. I od razu się pali. Bardzo mocno dymi i naprawdę mocno śmierdzi. Guma po prostu się topi. Daję trochę kościelnym kadzidłem i mamy tutaj wyraźną dziurkę. Co prawda i tak tylko lekko ją nadpaliliśmy, ale jakbyśmy mieli wystarczająco dużo laserów i wystarczająco długo ją palili, z pewnością nie byłoby całej. Nasza skarbonka no jest z metalu, jej raczej laser nic nie zrobi. Odbije się w innym kierunku, trzeba uważać. Ale mamy jeszcze ognioodporną torbę i tu jest akurat ciekawiej.
Bo co zabawne, ona również się podpala pod laserem i zaczyna dymić, a to nie powinno się wydarzyć. W końcu jest ponoć ognioodporna, a ognio to prawie co lasero. Ale jak przyjrzymy się bliżej, nasze włókno, mimo tego, że po prostu czadziło i się dymiło i powoli spalało, to nic tutaj się nie stało. Może jednak ognioodporna jest. Ale ostatecznie sprawdzimy sobie to za chwilę palnikiem. Bo mamy jeszcze nasze spodenki, akurat im nie daje dużych szans. Spalają się na wylot praktycznie od razu. Również nieciekawie pachną. Nie wygląda to za ciekawie. Jesteśmy już prawie gotowi, by przejść do testu palnika, który pewnie ostatecznie rozważy wszystko, a potem może jeszcze test petardy, jak coś wytrzyma i tak dalej, i tak dalej. To już za chwilę, ale nie przetestowaliśmy sobie jeszcze chociażby nożyczek albo sekatora. Akurat z tym może być ciekawie. Zacznijmy może od tyłu, od spodni budowlanych. Akurat one powinny być w miarę odporne. Kto wie, może jakiś ogrodnik chciałby je nosić. W przypadku wypadków przy pracy, o dziwo, spodnie te mogą go ochronić. Nie dzieje się z nimi dosłownie nic. Mamy jeszcze torbę, która dopiero po jakichś 20 ściśnięciach sekatorem zaczęła się trochę mechacić, ale już gorzej to wygląda. Mamy jeszcze naszą niezniszczalną świnkę, ale jej dam spokój, w końcu jest metalowa, ale piłka może być ciekawa. Sekator zaczyna się w nią wbijać, ale niezależnie od siły nacisku, raczej jej nie przekroję. Jeśli nie rozwali jej petarda, naprawdę jest niezniszczalna. No i zaraz przejdziemy sobie do ostatecznych testów na zewnątrz z wiatrówką i petardami, ale zanim to jeszcze oczywiście palniczek. On może być najciekawszy, a żeby to wszystko jeszcze bardziej urozmaicić, do naszej ognioodpornej torby, która powinna być najwytrzymalsza pod tym względem, wkładam 1000 zł. Miejmy nadzieję, że przetrwa, bo nie chcę żegnać się z tymi pieniędzmi. W końcu po to została stworzona, żeby chronić m.in. nasze oszczędności. Może w końcu znajdziemy słaby punkt naszej niezniszczalnej piłki? Co ciekawe, naprawdę jest niezniszczalna. Ogień od niej po prostu się odbija we wszystkie strony. Zaczyna robić się czerwona. Podpaliła się. Mamy tu jeszcze więcej rakotwórczego dymu. Lepiej tego nie wdychać. Ale nasza piłka, mimo podpalenia palnikiem i trzymania go naprawdę przez dłuższy czas, Oprócz tego, że lekko się odkształciła, mamy tutaj jakieś dziwne zarysowania. Właściwie to cały materiał jakby trochę się skurczył, to tak naprawdę nic się z nią nie stało. I nasz zwierzak mógłby dalej się nią bawić. A co jeszcze zabawniejsze, zostawia po sobie ślady i można by było tym rysować. No i czas na ciekawsze, czyli naszą ognioodporną torbę z 1000 złotych. Ogień rozprzestrzenia się wszędzie dookoła, ale nie chce zająć torby. Powierzchowne napisy zaczynają odchodzić. Rozgrzała się do czerwoności. Widać, że torba skonstruowana jest z metalu, z jakiegoś aluminium i nagrzewa się do czerwoności, ale z samą torbą nie dzieje się dosłownie nic. To, co się podpaliło, to raczej wyłącznie jej powierzchnia, która wykonana jest z gumy. Możemy teraz zeskrobać wierzchnią warstwę i przekonać, że to, co naprawdę chroniło nasze banknoty, to włókno wykonane z jakiegoś rodzaju metalu. Sprawdźmy, co z naszą kaską. Na szczęście przetrwała bez zarzutu. Pod tym względem torba jest godna polecenia i naprawdę niezniszczalna. Mamy jeszcze nasze spodenki, ale one podpalą się praktycznie od razu, więc trzeba przygotować gaśnicę. Jeśli będą odporne na ogień, naprawdę nadam im rangę niezniszczalnych. Ale niezniszczalne nie są i palą się jak zwykłe spodnie. Stopić się jeszcze może wyłącznie skarbonka, ale nie daje takich dużych szans. Co ciekawe, naprawdę się topi. Możemy to zauważyć szczególnie na jej uszach. Jest dosłownie mięciutka. To cyna, metal, który naprawdę łatwo stopić. To zabawne, że dosłownie metalową skarbonkę możemy nadtopić palnikiem, po czym bez problemu otworzyć nożem. Unboxall uczy i bawi, już Wam wytłumaczę, co tu zaszło. Świnka naprawdę mocno się nagrzała i nie jestem w stanie trzymać jej w dłoniach, nawet w rękawiczce. To cyna, czyli metal, który naprawdę topi się w niskiej temperaturze. Niskiej to znaczy, że możemy stopić go chociażby lutownicą czy właśnie palnikiem. Przez co możemy ją od razu stopić i dostać się do środka bez większych problemów. Cyny używać chociażby do lutowania kabli. Średni materiał na niezniszczalną świnkę skarbonkę. Nie polecam. No i czas przejść sobie do testów plenerowych. Na początek spokojnie zaczniemy od wiatrówki. Najpierw sprawdzimy ją na naszej niezniszczalnej torbie oraz spodniach. Nasze pranie już się suszy. Zobaczmy, jak poradzi sobie ze śrutem.
Dostała zarówno torba, jak i spodenki, ale oba okazały się naprawdę wytrzymałe. W torbie mamy lekkie uderzenia i lekkie ślady, ale odbiła śrut. Spodnie, co ciekawe, bardzo podobnie. Mamy tylko jedną wyraźną dziurę. Mamy jeszcze naszą piłeczkę i skarbonkę. Może w piłkę się coś chociaż wgniecie. Skarbonka jest metalowa, więc jeśli się zniszczy, to naprawdę słabo. No jak się spodziewałem, na piłce nic nie widać. Może lekkie ślady na skarbonce, ale w sumie to nic. I pokazały naprawdę swoją wytrzymałość, ale idealnie nadają się również do przygotowania pod petardę. Mamy nawet specjalnie wykonany otwór, jak widać chociażby w piłce. A, trochę się nie mieści. Ale po chwili w piłkę uda nam się wcisnąć naszą świeczkę. Możemy tu jeszcze tylko wsadzić naszą świnkę. No i oczywiście wysadzić całość. Jeśli to przetrwają, naprawdę są niezniszczalne. Idziemy zobaczyć rezultaty. Mamy naprawdę sporo dymu, może część przez gumę. W powietrzu czuć, że się rozwaliła. Na miejscu zdarzenia nic nie zostało, teleportowało się. Musimy poszukać odłamków.
A few minutes later.
No i nasza świnka. Naszej świnki już nie przypomina. Czy nazwalibyście ją niezniszczalną? No ja raczej nie i nie otrzymuje ona ode mnie atestu Unboxalla. I co śmieszne, piłka, która była najbardziej wytrzymała z tego zestawienia dzisiejszego, również go nie otrzyma, bo po prostu nie możemy jej znaleźć, chyba rozwaliła się dosłownie wszędzie i już nic z niej nie będzie. Co innego jeszcze z torbą i spodniami, mają ostatnią szansę i ostatnią petardę. Widziałem, jak nasza torba leci. Jestem ciekaw, jak skończyła. Nasze spodnie akurat zostały na miejscu, to dobry znak. I co śmieszne, mimo wybuchu jednej z najpotężniejszych petard, jaką w ogóle da się kupić, tylko lekko się otarły. Mamy lekkie ślady podpalenia i w sumie nic więcej. Naprawdę jestem pod wrażeniem. A, weź się dokopać tu do niej. A, dobra, mamy. Dobra. No i to samo powiemy o naszej torbie. Co prawda ona śladów podpalenia ma znacznie więcej, ale również jest calutka i ochroniłaby chociażby nasze pieniądze czy oszczędności. Podsumowując naszą torbę niezniszczalną, mogę szczerze polecić i ona naprawdę otrzymuje ode mnie atest Unboxalla. Co prawda nożem ją zniszczycie, ale jest ognioodporna i spełnia swoje zadanie. Z kolei spodnie miło mnie zaskoczyły, wytrzymując wybuch najsilniejszej petardy.
Dlatego również mogę je polecić. No i testu Unboxalla nie otrzyma ostatecznie niestety skarbonka, która po prostu się rozwaliła, a kosztowała prawie stówę. No i piłka, która była naprawdę wytrzymała, ale znaleźć już jej się nie dało. Podejrzewam, że była dosłownie wszędzie. Na koniec wcześniej wspomniana niespodzianka, tym razem przygotowaliśmy dla Was coś naprawdę grubego z wujkiem Pluszem. Każdy z Was, tak jak mówiłem, ma szansę wygrać nowy telefon LG K50s. A co trzeba zrobić, żeby wygrać?
Wystarczy, że w jakiś ciekawy i kreatywny sposób opiszecie sytuację, w której to czuliście się rozpieszczani. Chociażby przez znajomego czy rodzinę. Odpowiadajcie, a ze zgłoszeń zostanie wybrana jedna osoba, która wygra telefonik. Zwycięzcę ogłoszę za około miesiąc, już 20 grudnia w opisie tego wideo, więc go obserwujcie. A po więcej szczegółów na temat oferty i plusza również zapraszam do linku w opisie, gdzie znajdziecie odpowiedź na wszystkie pytania i wątpliwości.
Powodzenia w konkursie! Każdy z Was może wygrać nowy telefonik, który jest naprawdę wytrzymały i naprawdę ma test Unboxalla. Rozwiązanie niebawem. Widzimy się w kolejnych crash testach.